Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na krótką recenzję żelu pod prysznic firmy The Secret Soap Store. Jest to żel rewitalizujący z bambusem i z miętą. Sam żel ma dwieście mililitrów, jest nietestowany na zwierzętach, nie posiada S L S-ów i jest jakby takim żelem, który ma ukoić naszą skórę po ciężkim, męczącym dniu. I takim właśnie ten żel jest. Sama mięta, mięta pieprzowa, która jest jakby głównym składnikiem tego żelu, ma za zadanie jakby odprężyć nasze, nasze ciało, dodać takiej energii, a sam bambus w swoim, w swoich właściwościach ma za zadanie uwolnienie nasz, z naszej skóry toksyn oraz przyspieszyć przemianę materii. Ja odbieram to troszeczkę inaczej, ponieważ dla mnie sam żel w sobie jest żelem niesamowicie energetyzującym, faktycznie cudownie odprężającym po naprawdę ciężkim i ciepłym, gorącym dniu, jakie tutaj w ostatnim czasie były. Ja ten żel używałam przez ostatnie ponad dwa tygodnie i to jest właśnie zużycie po dwóch tygodniach. Żel jest niesamowicie wydajny przede wszystkim. Naprawdę niewielka ilość tego żelu wystarcza na to, żeby umyć do-, dosłownie całe ciało. Ja dosłownie, żeby nie skłamać, używałam takiej wielkości jakby trzech M M M-sów. Taką kroplę dawałam na gąbkę i naprawdę tą jedną kroplą um-, umyłam całe ciało. Jeśli chodzi o zapach tego żelu, no to e, bardziej wyczuwalna jest tutaj, wyczuwalny jest tutaj bambus niż mięta, ale e, naprawdę jest niesamowicie delikatny. To nie jest zapach sztuczny e, i przede wszystkim nie wyczuwa się chemii. W ogóle żadnej chemii tutaj nie wyczujecie w tym, w tym żelu. E, co najważniejsze, piana, którą, którą um, uzyskujecie na, na swoim ciele e, poprzez mycie właśnie gąbką czy tam jakąś myjką, nie jest taką pianą e, typową dla żeli drogeryjnych, e, czyli taką gęstą, bardzo treściwą. Ta piana jest, ale ona jest bardzo delikatna, łatwo zmywalna z naszego ciała. Absolutnie ten żel nie wysusza mojej skóry, nie podrażnia. Ja mam olbrzymi problem ze skórą e, na ramionach, która jest dosyć wrażliwa. I jakim żelem bym nie umyła, to gdzieś tam zawsze czuję jakieś takie większe pieczenie, a po tym żelu tego właśnie nie czuję. Dużym również plusem <laughs> tego, a, tego żelu jest również to, może taki już nie kosmetyczny plus, ale ja mam straszną taką manię na, na punkcie tego, że jeśli już kończę mycie, to chciałabym z tej gąbki, którą używam, całą tą pianę, która jest, po prostu wypłukać. I zazwyczaj przy takich żelach drogeryjnych absolutnie mi się to nie udaje. A w przypadku tego żelu właśnie rewitalizującego firmy The Secret Soap Store jest to bardzo łatwe do zrobienia, czyli biorę po prostu gąbkę pod strumień wody i bez problemu wypłukuję resztkę płynu, bo po prostu nie chcę, żeby, nie lubię tego po prostu, kiedy ta, ta piana jest. Przy żelach drogeryjnych absolutnie mi się to nie udaje i ta, ta gąbka jest wciąż, mimo tego, że jest wypłukana, gdzieś ta piana cały czas gdzieś tam w niej jest. Przy tym żelu tego nie ma, uważam, że jest naprawdę świetny. Tak jak powiedziałam, na takie cieplejsze, upalniejsze, upalniejsze, upalne dni, Myślę, że ten żel jest jak najbardziej ok. Ja e, możliwe, że wybiorę się gdzieś w jakieś cieplejsze miejsce za jakiś czas. Na pewno ten żel ze sobą wezmę, bo jest naprawdę niesamowity. Tym bardziej, tak jak powiedziałam, nie podrażnia skóry mojej wrażliwej na, na, na ramionach i niewielka ilość tego żelu wystarcza, żeby umyć całe ciało. Tak jak powiedziałam, dosłownie gdzieś tam dwa trzy milimetry takiej wielkości takich tych, tych, tych drażetek wystarczają, żeby naprawdę... Ja nie wierzyłam w to, że jedną taką kro-, większą kroplą można umyć całe ciało. Bardzo serdecznie Wam polecam w ogóle kosmetyki The Secret Soap Store. Ja już kilka tych kosmetyków przetestowałam, nawet dostałam od, od jednej z nagrywających dziewcząt, od Asi, odlewki tych kosmetyków. Będę podtrzymywać na razie swoje zdanie na temat tych kosmetyków. Są to bardzo, bardzo wydajne i treściwe kosmetyki w swojej właśnie konsystencji. Bardzo serdecznie Wam je polecam. Jeśli macie do nich dostęp, koniecznie skorzystajcie z, z oferty tej firmy. Myślę, że na pewno się nie zawiedziecie, tym bardziej, że to są takie kosmetyki robione bez chemii. Cała ta seria rewitalizująca z bambusem i z miętą, pozwolę sobie spojrzeć jeszcze, zawiera sól do kąpieli, mleko do kąpieli, płyn do kąpieli, żel pod prysznic, olejek w żelu do ciała i masażu oraz mydło w kostce, więc myślę, że seria jest taka bogata. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa!